Szpilki, błyszczyk, mini, chodź. Netflix, wino, dotyk, bądź. Pijmy całą noc, budźmy cały blok. Nie ma nic innego, tylko to. Szpilki, błyszczyk, mini, chodź. Netflix, wino, dotyk, bądź. Pijmy całą noc, budźmy cały blok. Nie ma nic innego, tylko to. Czemu cię olewam? W głowie miałem inny plan. Tak ten związek to jest ściema, napisałem tylko raz. To padła ci znów depresja, jak trzy czwarte społeczeństwa. Czemu winny jestem ja? A kto patrzył na ten świat, a kto wysyłał mi zdjęcia? Co zobaczył właśnie czas, pominąłem cały letak. Wiem, że byłaś taka ładna, ale dalej jesteś ślepa. Nie liczy się, co masz na sobie, to wiesz. I tak ciebie wolę, jak jesteś już bez całego zestawu. Ja lubię ciebie nagą. Przychodzi znowu deszcz, kiedy widzę cię. Ja widzę cię, ja widzę cię, ej, ej. Szpilki, błyszczyk, mini, chodź. Netflix, wino, dotyk, bądź. Pijmy całą noc, budźmy cały blok. Nie ma nic innego, tylko to. Szpilki, błyszczyk, mini, chodź. Netflix, wino, dotyk, bądź. Pijmy całą noc, budźmy cały blok. Nie ma nic innego, tylko to. Ona chciała mieć mnie, na wyłączność nie chcę. Udaję, że lepiej, udaję, że dotyk daje jej coś więcej. Czemu twoje ciało, twoje usta mówią bierz mnie? Czemu twoje usta, twoje ręce mówią błagam jeszcze? Ona chciała mieć mnie, na wyłączność nie chcę. Udaję, że lepiej, udaję, że dotyk daje jej coś więcej. Czemu twoje ciało, twoje usta mówią bierz mnie? Czemu twoje usta, twoje ręce mówią błagam jeszcze, błagam jeszcze. Szpilki, błyszczyk, mini, chodź. Netflix, wino, dotyk, bądź. Pijmy całą noc, budźmy cały blok. Nie ma nic innego, tylko to. Szpilki, błyszczyk, mini, chodź. Netflix, wino, dotyk, bądź. Pijmy całą noc, budźmy cały blok. Nie ma nic innego, tylko to.